Witam serdecznie. Przed chwilą chłopaki pojechali. No nie jest to jeszcze dokończone, jutro została kosmetyka. Ostatnie pędzenia z tej budy. Nawet jakieś 20 minut przed ich wyjazdem. Nawet jasna składowa usiadła, złapaliśmy, dostali. No bo ja mówię, wszystkie łapane, które złapię u siebie, wyjeżdżają, bo ja nie wiem, czy je są. Wygląda w tej chwili to tak. Mogę się pochwalić, zakręcić kołem. Nasmarowane. Zobaczymy. <clears throat> Zaraz będę malował. Tutaj sobie wymyśliłem taką dużą ścianę rozsuwaną. O, jeszcze nie do końca jest zrobiona. Ale ma 2 metry. Za ostro chciałem, ale to dobrze, chociaż widać, że nie przygotowywałem się do tego filmu. Bóg wie jak. Dobra, przyjedzie, poprawi. Co mi tutaj, co poszło nie tak? Jak to w życiu. A, nie na tą stronę powinna być ciągana. O! Tamtą stronę się otwiera. A człowiek jeszcze musi się wiele nauczyć. O. Jest taka duża, żeby gołębie można było wypędzać tędy. <clears throat> Duków to zrobione tyle, co miałem materiału, także 135. Myślę, że nawet nie najgorzej wyszły. Tu też będą duki. I z tej strony to są strzałki na tą chwilę. Też będą duki, tylko chwilę trzeba poczekać na materiał. Duczki są 25 na 25. No, jak regał. Fajnie wyszło. Tu wiele osób mi pytało, kto to robił mi zaciąg. Robił to chłopak, kolega spod Mińska Mazowieckiego. Tu jakby ktoś chciał, to jest telefon do niego.
Także to tak wygląda. Pytaliście o ceny, także tutaj można się dowiedzieć. Tu jest następne pomieszczenie już też zrobione. Tutaj też będą duki na wprost. I strzałeczki. Strzałeczki, taki miałem regał spoczynkowy też. No i tutaj ma przyjechać locik taki z 60-70 gołębi. Tu stoją drzwi, takie będą z siatki. Z jednej strony, tu będą drugie drzwi również z siatki. No i co, no zaczynamy malowanie zaraz. Jutro przekładamy ptaki. Miały być dzisiaj przekładane, no ale wiadomo, nigdy to nie idzie tak, jakbyśmy my chcieli. No i tyle, nie będę więcej nic mówił, widać skończony. Mówię, kosmetyka gdzieś podmalować, gdzieś coś podrobić. Jutro sprzątamy ten gołębnik. Tutaj też jest ze 20 przywiezionych, każda rasa, podobno dobrze pędzone, ścinkowane. A czy są ścinkowane i dobrze pędzone, to zobaczymy. Ja ich nie będę trzymał. Jutro idą razem ze wszystkimi na budę. 2 dni otwieramy. Jest ich koło, nie wiem, 16 czy 15. Może ze 3 zostaną. No i tak jak mówię, jutro też przyjeżdża lot świeżych. Sąsiady cały czas znoszą, także trzeba im też uzupełniać kozę, żeby to nie szło tylko w jedną stronę. To nigdy nie idzie w jedną stronę, zawsze idzie na dwie. Dobra, koniec marudzenia. Jeszcze jedno spojrzenie na Belweder. I pozdrawiam. Na razie, cześć.